Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam bardzo serdecznie. Dostaliśmy odpowiedź deweloperów na temat naszych pytań co do przyszłości Enlisted. Mamy, moi drodzy, update ich planów. Pojawiły się tutaj cztery takie nowe ikonki, mają inny kolor, taki bardziej niebieski. Z Gameplay Change mamy Change to Anti-Personnel Mines. To będzie potem, w sumie każda rzecz będzie po prostu w dalszej części, to sobie tam będziemy mogli więcej się na ten temat dowiedzieć. Możliwość zmiany głosów żołnierzów, pewnie niższe ceny właśnie kustomizacji i głosów teraz i wyglądu tych żołnierzów oraz poprawki dla klasy Ridera. To nie wiem, jak się po polsku to nazywa, nie pamiętam. To jest ten, co na przykład jeździ na skuterze, albo ten, co jeździ tym samochodem transportowym z respawnem. Nie pamiętam, jak się nazywa po polsku. Nie, kierowca chyba nie. Pytań, jak widzicie, tutaj trochę będzie, więc polecimy w miarę szybko. Te, które będą ważniejsze, trochę dłużej się przy nich zatrzymamy. Możliwość wyboru ilości pocisków, jakich pocisków. Nie zapomnieli o tym, więc sobie trochę za tym poczekamy, bo w samolotach to będzie pewnie bardzo skomplikowane, żeby na przykład za dużych bomb ludzie nie dostali i tak dalej, i tak dalej. Kolejne pytania co do serwerów. Azja, Oceania. Nie będzie raczej, mało graczy jest i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jak to wygląda. Tu mamy ciekawe pytanie, czy są plany ograniczenia liczby graczy, którzy nie grają piechotą i stale przebywają w czołgach w szarej strefie lub latają samolotami? Oni chcą uniknąć jakichś restrykcji i pierdzielą, pierdzielą jakieś tam pierdoły. Zmiany w mapach, nowe mechaniki i poprawa starych. W mojej opinii tutaj powinni zrobić coś takiego, że nie możecie używać tego samego typu pojazdu po drugim. Jak ktoś ma więcej slotów, na przykład ma wykupione, nie wiem, na 3 sloty na pojazdy, to może na przykład lecieć 3 razy samolotami. Tak? Chyba tak. Albo no chociażby dwa, samolot za samolotem i to jest męczące po prostu. Powinno być tak, że za jedno granie pojazdem musisz zagrać jeden raz oddziałem piechoty. To w mojej opinii byłoby najfajniejszym balansem. Tutaj mamy pytanie co do PvE, czyli jakby gracze kontra boty. Mówią, że mieli masę fanu robiąc tego April Foola, ten zombiaki i tak dalej, ale nie mają jakby w planach stricte PvE moda dorzucać, bo nie chcą mieć jakby dwóch gier na raz. Ja to rozumiem, no bo wiecie, graczy jest mało, szkoda, żeby ich dzielili jeszcze bardziej, ale dyskutują nad tym i fajnie jakby po prostu eventy się takie pojawiały PvE, bo są naprawdę według mnie potencjał jest duży. Tutaj jest pytanie, że kiedyś jakby odrzucili tego weterana, czyli takie jakby złote jakby statusy żołnierza, ale czy mają jakieś plany, żeby to, nie wiem, jakoś rozwinąć? Niby nie, ale myślę o jakimś jakby drugim poziomie progresji dla żołnierzów, cokolwiek to znaczy. Chyba to nie jest potrzebne. O, tu jest ciekawa rzecz co do min. Jak wiemy, miny są teraz bardzo OP i ciekawe, jak chcą je znerfić. Mają w planach bardzo fajnie. Na tym etapie rozważają kilka różnych opcji, na przykład pozwolenie inżynierom znajdowanie min i rozbrajanie ich, redukowanie jakby wybuchu tych min. To chyba jest najgorszy pomysł, bo miny mają faktycznie zabijać.
Obniżanie ich żywotności. Ok, so they trigger from explosion and shots more easily. To jest spoko, bo teraz, żeby rozwalić minę, czasami trzeba nawet dwa razy z karabinu strzelić, a tak wystarczy jakiś wybuch niedaleko, mina wybucha, to wydaje mi się jest najlepszym, najszybszym rozwiązaniem, które mogliby już wprowadzić. To by, wydaje mi się, to rozwiązało wiele problemów, po prostu jakiś przypadkowy strzał w minę i miny nie ma. Fajne chyba byłoby rozwiązanie. Ale to nie jest pewne, czy będą te zmiany, pojawią się w jakichś następnych update'ach. Czy będzie jakaś możliwość transferu konta z konsoli do peceta? To już w Apexie wiele razy mówiłem i tak dalej. Sam Apex ma do tego 4 lata, nie, chyba jakieś 2-3 lata do tego podchodził, nie pamiętam, jak to wyglądało, w sensie oni cały czas nad tym pracowali, ale wiecie, po premierze gry to jest bardzo ciężkie do zrobienia. Bardzo ciężkie do zrobienia i praktycznie nie do zrobienia. Bardzo mało gier po premierze taką opcję wprowadziło. Jest to po prostu bardzo trudne. A że są małe studium, to raczej sobie z tym tak łatwo nie poradzą. Zresztą cały czas, nie, chyba w War Thunderze chyba można jakoś tak, takie coś zrobić, ale nie wiem, czy tego nie wyłączyli, nie wiem, ale to po prostu było ręcznie robione i chyba z tego, nie pamiętam, dobra, nieważne, lecimy dalej. O, kara za wychodzenie z gry. Czegoś tutaj nie rozumiem. Jeżeli wyjdziecie wcześniej, player dostanie, znaczy wy dostaniecie karę na Expa i Silvera w następnych bitwach, ale ta kara nie będzie jakby akceptowana, jeżeli gracz wyjdzie z bitwy po jakimś określonym czasie. Bez sensu, powinna być kara zawsze za wyjście z bitwy. No tu jakieś pierdoły piszą, takie niezbyt znaczące. Nie, ja bym chciał, żeby za każde wyjście z bitwy była kara rosnąca. Zaczynajmy na przykład, nie wiem, niech będzie to luźno, na przykład kara 3 minuty, kara 5 minut, 10, 20, godzina i tak coraz wyżej, nie? Za każde wyjście z bitwy. Oczywiście kara się będzie zmniejszać, jak zagracie na przykład parę bitew, no to ta kara się po prostu wam jakby redukuje, wiecie, o co chodzi. Coś jak mieliśmy kiedyś w CS-ie czy coś takiego. Chyba każdy kojarzy. No, zbliżamy się do końca, to są ostatnie tutaj pytanka. Czy będą jakieś zmiany co do wybuchów na mapach, bo jest ich dużo? Albo jakieś reworki Grey Zone'ów. Tutaj mówią, że na wojnie było dużo wybuchów, bomb, artylerii i tak dalej. Spoko. Znaczy ja ogólnie nie odczuwam, że jest za dużo tych wybuchów. Może czasami ta artyleria właśnie, ale no jest w grze, to niech będzie, no to jest gra, to nie jest jakiś symulator. Tutaj mówią, że pracują nad Grey Zone'ami. Ja rzadko mam problem z Grey Zone'ami, zawsze po prostu buduję działo albo lecę samolotem, to nie jest jakiś taki mega wielki problem chyba. Ale na przykład mapy szczególnie akurat podzieli na Moskwie, Tunizji i Berlinie. Ja największe odczuwam na D-Dayu, jeżeli Niemiec jakiś Tigerem dwójką stanie na jakiejś górze, bo te góry tam naprawdę są bardzo wielkie i wysokie.
To tylko na tych mapach mam problem. Na Berlinie w ogóle nie mam problemu z kimś, kto by kampił. Na Moskwie podobnie, na Tunezji chyba też nie. No szczerze właśnie ta Normandia, która tu nie jest wymieniona, ma największy z tym problem. Tutaj opcja filtrowania broni i jakichś innych rzeczy, spoko pomysł, bo na przykład jest ich za dużo i łatwiej wyszukać będzie wpisując literkę. Zmiany do premium składów, jakieś uniwersalne sloty specjalistów, albo premium składy nie mogą specjalistów wrzucać, no tak. Myślę o czymś takim, żeby dać jeden skład, jeden slot dla każdego składu, jeżeli to jest możliwe. W planach tam wyżej było, że anti-tank guns będą jakby na wyższych battle rate'ach ulepszone, mocniejsze, większe działa i tak dalej. To ktoś się zapytał o te samolotowe, no w mojej opinii chyba na razie nie są potrzebne, bo te działa i tak one-hitują te samoloty. Ale mówią tutaj twórcy, że jeżeli trzeba będzie, no to takie działa też dodadzą. I na koniec roadmapa tutaj, że nie ma nic o custom matchach czy mod editorze. Oni odpisali, że po prostu cały czas są tam poprawki, cały czas coś dodają, więc żadnych jakby takich core mechaników tutaj nowych wprowadzać do tego nie mają w planach, ale będą to cały czas aktualizować o nowe rzeczy. I co, moi drodzy, to tyle by było. Według mnie fajnie tutaj opisali niektóre rzeczy. Parę pytań zabrakło jak najbardziej, ale wiadomo, nie mogli wszystkich wybrać pytań. Co do mnie, pewnie słyszycie, że mam inny głos i tak dalej. Jestem chory od poniedziałku tak naprawdę, więc praktycznie tydzień na antybiotykach lecę. Dzisiaj już musiałem po prostu coś nagrać dla was, bo filmik z poradnikiem do Enlisted jeszcze nie jest gotowy, chcę go dopiąć na pełny szczegół, więc już mogę wam powiedzieć, za tydzień na pewno w weekend będziecie oglądali filmik poradnikowy do Enlisted. I co? Trzymajcie się do następnego. Cześć!